Szukasz pomysłu na bezpieczny i bliski wypad wakacyjny? W Kolejach Dolnośląskich przygotowaliśmy dla Ciebie wyjątkową ofertę na lato. Pojedź z nami w najpiękniejsze zakątki Dolnego Śląska. Odwiedź Stawy Milickie, zachwyć się pięknem Gór Sowich, eksploruj szlaki rowerowe Kotliny Kłodzkiej. Poznaj Szklarską Porębę i wędrówki w Karkonoszach. Odwiedź najpiękniejsze atrakcje Wrocławia. Odkryj na nowo Dolny Śląsk i postaw na bezpieczne lato z kolejami dolnośląskimi.
Zielone u ciebie, niebieskie jest u ciebie. Spada na ziemię. Zielone. Tamtą. W tamtą stronę, piłeczka jest u was. Zdrówka panowie przede wszystkim.
O ty kurczę!
Panowie, kurwa. Zostawiamy zdrowie.
Dzień dobry Państwu. 2 sierpnia. Witamy wszystkich bardzo serdecznie po długiej przerwie na meczu o mistrzostwo czwartej ligi Gryfów Śląskich. 14. Marcel.
To wyłączonych jest 6 osób przez nich 3 zawodników.
Panowie, my jak z nimi nie wygramy, to my kurwa nie mamy prawa grać w tej lidze, kurwa. Tyle miejsca co jest w środku, to jest kurwa standard mi szpitala.
Rzutach rożnych, przy rzutach wolnych, do muru. DB.
A zaczęło się, panie sędzio, z faulu, którego nie było.
Gry opuszcza grający z numerem.
Co wy gwizdżecie?
Wynik spotkania 2-2.
Bartek, ale podłącz się szybciej w pizdu. Panowie, kurwa, zjebaliście widowisko po prostu. Zjebaliście widowisko.
Zakończył się mecz o mistrzostwo czwartej ligi.
Nie wy, tylko dwóch.